Jest pewien rodzaj bólu, którego nie widać na badaniach. Nie ma on klinicznej nazwy ani konwencjonalnego leczenia, lecz on istnieje i niszczy od środka. To ból patrzenia na dziecko i nierozpoznawania siebie w jego spojrzeniu. Ból uświadamiania sobie, że szacunek, kiedyś niemal automatyczny, teraz trzeba błagać. Ból odczuwania, że twój głos został zredukowany, że twoje rady stały się uciążliwe, że twoja obecność stała się niewidoczna. Ten ból nie nadchodzi nagle, pojawia się stopniowo. W suchym tonie głosu, w telefonie, który nigdy nie oddzwania, w później zobaczę, w teraz nie mogę, w nie rozumiesz. I nagle zauważasz, ten, którego stworzyłeś z tak wielką miłością, którego chroniłeś przed światem, dziś traktuje cię, jakbyś był częścią przeszłości, przeszkodą, cieniem. Trudno to przyznać, bo nikt nie chce widzieć siebie jako odrzuconego rodzica. Nikt nie chce przyznać, że stracił szacunek we własnym domu, więc połykasz to, milczysz, udajesz, że nie boli, lecz w głębi serca czujesz ciężar. Marek Aurelian napisał: jeśli cierpisz z powodu czegoś zewnętrznego, ból nie wynika z samej rzeczy, ale z wagi, jaką jej przypisałeś. Masz moc, by pozbyć się tego bólu. Ale jak usunąć ból? Bycia lekceważonym przez własne dziecko nie jest to proste. Nie dzieje się to szybko, lecz jest możliwe. I co więcej, jest to konieczne. Bo lekceważenie, które nie jest mądrze konfrontowane, zmienia się w nawyk, a nawyk przekształca się w dystans, w chłód, w przepaść, która z czasem może stać się nieodwracalna. Ale uwaga! Ten film nie jest o narzekaniu, nie chodzi o ofiarowanie się. Chodzi o przypomnienie, że nawet jeśli twoje dzieci zapomniały, kim jesteś, ty nie możesz zapomnieć. Jesteś korzeniem, fundamentem. Nie jesteś doskonały, żaden z nas nie jest, lecz masz wartość i tę wartość trzeba szanować. Najpierw dla siebie, potem naturalnie dla innych. Stoicyzm uczy, że nie kontrolujemy zachowania innych, ale całkowicie kontrolujemy, jak do niego podchodzimy. A czasami zmiana sposobu, w jaki się prezentujesz, zmienia wszystko wokół. Dziś porozmawiamy o tym. Sześć postaw, sześć wewnętrznych przemian. Nie po to, by wymuszać szacunek, ale by go odbudować z siłą i spokojem. Bo autorytet nie tkwi w sztywności, lecz w obecności. Szacunek nie wynika ze strachu, lecz z jasności. A miłość, ach miłość. Ona wciąż istnieje, nawet jeśli uśpiona.
To od ciebie zależy, aby ją obudzić. Nie krzykiem, ale wielkością. Jeśli czujesz, że jesteś lekceważony przez swoje dzieci, zapraszam cię do obejrzenia tego filmu do końca. Nie tylko po to, by zrozumieć, co się dzieje, ale by na nowo odnaleźć w sobie siłę, która być może zamilkła. Weź głęboki oddech. Podróż zaczyna się teraz. Cisza, która zachęca do lekceważenia. Kiedy brak narzucania granic staje się pozwoleniem wszystko, co budowane jest na miłości, ale bez granic, ostatecznie się rozpada. Może to zabrzmieć ostro, szczególnie dla ojca lub matki, którzy dali z siebie wszystko, którzy poświęcili się, oddając młodość na opiekę nad dziećmi. Lecz miłość bez struktury, bez kierunku i bez granic z czasem przekształca się w coś, co rani. Zależność, brak równowagi, a nawet lekceważenie. Wielu rodziców nie zdaje sobie sprawy, że szacunek nie traci się nagle. On stopniowo wycieka przez szczeliny codzienności. W tej sarkastycznej odpowiedzi, którą zignorowałeś, by uniknąć konfliktu, w tym tato nic z tego nie rozumiesz, które połknąłeś z zakłopotanym uśmiechem, jak gdybyś przyzwyczaił się do bycia pomijanym. W tej zapomnianej wizycie, w tym zignorowanym urodzinach, w tej niegrzeczności udawanej pośpiechem. I zaczynasz ustępować, odpuszczać. Mówisz sobie to spokojnie, oni są zajęci, to tylko ich sposób. Lecz głęboko w środku coś zaczyna boleć, bo zdajesz sobie sprawę, że granica oddzielająca uczucie od nadużycia zaczęła zanikać. Seneka. Przestrzega z starożytną mądrością. Ten, kto pozwala na to, co nie powinno być, uczy drugiego, jak robić to, czego nie wolno. I tu tkwi sedno. Wszystko, co tolerujesz w imię pokoju, pewnego dnia wróci do ciebie jako brak szacunku. To nie znaczy, że powinieneś stać się autorytarny, sztywny lub zimny. Przeciwnie. Oznacza to jedynie, że musisz na nowo odkryć siłę, by powiedzieć nie. Powiedzieć nie, by nie być traktowanym jak ktoś, kto zasługuje na odrzucenie. Powiedzieć nie dla niegrzeczności udawanej pośpiechem. Powiedzieć nie roli tego, kto musi zaakceptować wszystko. Bo gdy mówisz tak na wszystko, nawet na to, co cię boli, mówisz nie samemu sobie. A ten brak stanowczości z czasem zmienia dynamikę relacji. Twoje dzieci, nawet nie zdając sobie sprawy, przyzwyczajają się do myśli, że jesteś zawsze dostępny, zawsze milczący, zawsze uległy. A miłość, która powinna dojrzewać, przekształca się w wygodę. Nie robią tego ze złośliwości, ale robią, bo nauczyły się z twojej ciszy, że tak to działa.
Ale uwaga, nigdy nie jest za późno, by to zmienić. Stoicyzm uczy, że nie powinniśmy czekać, aż świat się zmieni, by osiągnąć spokój. Powinniśmy zmienić naszą postawę, a wtedy świat odpowiada odnowioną obecnością. Możesz zacząć od małych gestów. Powiedzieć nie spokojnie, gdy coś jest niesprawiedliwe. Domagać się szacunku nie jako żądania, ale jako warunku dalszej obecności. Patrzeć w oczy stanowczo, gdy czujesz, że coś przekroczyło granicę. Ustalić z delikatnością i siłą, że nadal tu jesteś i zasługujesz, by być słyszanym, branym pod uwagę, docenianym. Jeśli w przeszłości pozwoliłeś, by granice rozmywały się w imię harmonii, dziś możesz je odbudować z dojrzałością. I nie, na początku nie będzie to łatwe. Ale za każdym razem, gdy okazujesz sobie szacunek, siejesz nowe nasiono w relacji. I nawet jeśli twoje dzieci będą się opierać, nawet jeśli się zirytują, ich dusze to wyczują. Wyczują, że teraz jest tam dorosły, pełny, przebudzony, ktoś, kto nie musi być już akceptowany za wszelką cenę. Nie musisz krzyczeć, aby być usłyszanym. Wystarczy, że przypomnisz sobie spokojnie, że szacunek nie jest błagany. On jest manifestowany. W kolejnym punkcie porozmawiamy o niewidocznej nierównowadze, która oddziela rodziców od dzieci, o tym, gdy ojciec przestaje być autorytetem i zaczyna zachowywać się jak ktoś, kto prosi o pozwolenie na istnienie. Kiedy ojciec staje się dzieckiem, utrata autorytetu zaczyna się od autozaprzeczenia. Są momenty w życiu, gdy miłość przemienia się w strach. Strach przed byciem pominiętym. Strach przed tym, że przestanie się być potrzebnym. Strach przed utratą więzi, która budowana była przez dziesięciolecia. I często to właśnie ten strach sprawia, że ojciec lub matka kurczą się, schodzą do poziomu rezygnacji dla dobra wspólnego. Akceptują wszystko, nawet brak szacunku, tylko po to, by mieć dzieci blisko siebie. Ale to ma swoją cenę. Gdy rezygnujesz ze swojej pozycji jako rodzica, gdy przestajesz stawiać się jako ktoś, kto zasługuje na bycie słyszanym, szanowanym, konsultowanym i zaczynasz zachowywać się jak ten, kto prosi o aprobatę, następuje przewrót. Przestajesz być wzorem, stajesz się ciężarem, upartym staruszkiem. Imieniem, które przewija się w rozmowach, ale nie jest głęboko słuchane. Epiktet z bezkompromisową jasnością mówił: żaden człowiek nie jest wolny, dopóki nie jest panem samego siebie. I tu tkwi sekret. Jeśli chcesz odzyskać szacunek swoich dzieci, pierwszym krokiem nie jest konfrontacja z nimi.
To przestanie proszenia o pozwolenie na istnienie. Nie musisz niczego udowadniać. Nie musisz się modernizować, używać tych samych slangów, zgadzać się ze wszystkim. Nie musisz się zaprzeczać, by być zaakceptowanym. Robiąc to, dekonstruujesz siebie przed nimi, a z czasem przestają widzieć w tobie fundament. I zaczynają widzieć kogoś, kto zatracił samego siebie. Autorytet, ten, który inspiruje, kieruje, chroni, nie tkwi w tonie głosu. Tkwi w spokojnej stanowczości kogoś, kto wie, kim jest. W postawie kogoś, kto mówi w sposób prosty, ale bez uginania się. W obecności kogoś, kto nie musi prosić o szacunek, bo on emanuje z każdego gestu. Wielu dzieci lekceważy nie złośliwości, lecz z powodu braku wzoru. Bo nie dostrzegają już w rodzicach tego punktu równowagi, który kiedyś był tak wyraźny. Ale to może się zmienić. Szacunek odbudowuje się, gdy ponownie zajmujesz swoje miejsce z godnością. Gdy przestajesz działać jak ktoś, kto emocjonalnie zależy od dzieci i powracasz do roli tej, która inspiruje, która daje poczucie bezpieczeństwa, która idzie prosto. Nie chodzi o narzucanie. Chodzi o powrót do centrum i z tego centrum pokazać swoimi działaniami, że nadal jesteś i zawsze będziesz głosem, który zasługuje na wysłuchanie. Rodzic, który znika, by zadowolić, nie przyciąga. Tworzy dystans, bo dzieci, nawet nie zdając sobie sprawy, czują, że straciły kompas, a każda rodzina, która traci swój kompas, no błądzi. Odzyskanie szacunku zaczyna się od szanowania samego siebie i od zajęcia stanowiska, nie jako ktoś, kto błaga o miłość, ale jako ktoś, kto oferuje swoją obecność. W kolejnym punkcie porozmawiamy o roli przykładu i jak twoje milczące postępowanie ma większą siłę niż jakakolwiek mowa. Bądź tym, czego oczekujesz od nich. Przykład to najcichsza, a zarazem najpotężniejsza forma nauczania. Nadchodzi moment w życiu, gdy słowa tracą swoje działanie. Mówisz, powtarzasz, nalegasz, a nic się nie zmienia. Twoje rady zdają się wchodzić jednymi uszami, a wychodzić drugimi. Twój ton głosu zaczyna brzmieć jak tło. I wtedy pojawia się frustracja. Nie słyszą mnie już. Wydaje się, że rozmawiam z murami, ale być może najważniejsze pytanie nie brzmi, dlaczego nie słuchają, lecz co oni widzą tak, bo bardziej niż słowa, to właśnie przykład naprawdę uczy. Możesz spędzać godziny, próbując przekonać swoje dzieci, by były bardziej szanowane, bardziej obecne, bardziej sprawiedliwe. Ale jeśli równocześnie widzą, jak rezygnujesz z siebie, Jak traktujesz siebie z pogardą, karmiąc goryczką, akceptując emocjonalne okruchy, jaką wiadomość przekazujesz? Seneka mówił, nic nie jest tak zaraźliwe jak przykład. I to dotyczy zarówno dobra, jak i zła. Czy zauważyłeś, jak pewne zachowania powtarzają się w milczeniu? Rodzice, którzy byli zbyt surowi, rodzą dzieci, które buntują się lub naśladują. Rodzice, którzy się zaprzeczają, tworzą dzieci, które dominują. Rodzice, którzy ciągle narzekają, no rodzą dzieci, które się oddalają. Ale rodzice, którzy żyją z godnością, nawet w milczeniu, zasiewają w swoich dzieciach coś, co kiedyś zakwitnie. Mimowolny szacunek. I oto sekret. Nie musisz być doskonały, ale musisz być spójny. Dziecko, które widzi, jak wstajesz z łóżka mimo bólu i dbasz o siebie z dyscypliną, zapamięta to. Córka, która zauważa, że nawet pomimo bycia ignorowanym, nadal traktujesz wszystkich z szacunkiem, zapamięta to. Może teraz jeszcze nie potrafią tego wyrazić. Może teraz tego nie doceniają, ale pewnego dnia i ten dzień nadejdzie. Oni sobie przypomną. Przykład nie zmienia drugiej osoby natychmiast, ale zmienia przestrzeń między tobą a drugą osobą. Reorganizuje relacje, tworzy nowe pole. Pole, na którym szacunek może na nowo zakiełkować. I co więcej, przykład. To sposób odzyskania mocy bez konfrontacji. Gdy stajesz się wzorem przez sposób, w jaki żyjesz, nikt nie musi cię oklaskiwać, bo autorytet nie przychodzi z zewnątrz. On emanuje z wnętrza. Możesz milczeć w sali pełnej głosów, a mimo to być najsilniejszą obecnością. Ale, uwaga, przykład nie jest maską, nie polega na udawaniu kimś, by coś osiągnąć. Prawdziwy przykład rodzi się, gdy decydujesz się żyć zgodnie ze swoimi wartościami, nawet jeśli nikt nie patrzy. To moment, kiedy przestajesz narzekać i działasz. Przestajesz czekać i ruszasz się. Przestajesz być zależny i zajmujesz stanowisko. I wszystko to zaczyna się od małych wyborów. Dbaj o ciało, nawet jeśli czas odcisnął na nim swoje piętno. Ucz się czegoś nowego, nawet jeśli mówią, że już minął twój czas. Mów z życzliwością, nawet w obliczu lekceważenia. Wychodź na spacer, oddychaj, bądź obecny w życiu, a nie tylko czekając, aż ktoś cię odwiedzi. Bo kiedy twoje dzieci zauważą, że nie musisz być już noszony na rękach, że jesteś silny w swojej samotności, że jesteś w pokoju, nawet bez oklasków, oni to czują i okazują szacunek, nawet jeśli to potrwa. Nawet jeśli nic nie mówią. Nasiono zostało zasiane, a szacunek, gdy rodzi się z przykładu, jest jedynym, który trwa wiecznie. W kolejnym punkcie zanurkujemy w subtelnej truciznie, która powoli niszczy każdą relację, szczególnie między rodzicami a dziećmi, w ciągłym narzekaniu i chronicznej negatywności.
Narzekanie oddala, obecność leczy. Przestań powtarzać ból i zacznij inspirować zmianę. Niewiele rzeczy niszczy relacje tak bardzo, jak ciągłe powtarzanie skarg. I szczerze mówiąc, osiadają one niepostrzeżenie. Zaczyna się od niewinnego komentarza: nigdy do mnie nie dzwonisz. Za moich czasów tak nie było. Szukasz mnie tylko, kiedy czegoś potrzebujesz. Potem przychodzi nagromadzenie. Nie szanujecie mnie już. Traktujecie mnie jak stary mebel. Nawet nie wydaje się, że jestem twoim ojcem, matką. I wtedy, nie zauważając, dom wypełnia się słowami, które nie leczą. Słowami, które obarczają winą, oskarżają, obwiniają, a obecność, która powinna być przyjęciem, mądrością i czułością, przekształca się w ciężar. Epiktet mówił, to nie wydarzenia nas niepokoją, ale sposób, w jaki je interpretujemy. I być może nadszedł czas, by zreinterpretować ból braku szacunku, zanim przemieni się on w gorycz. Tak, twoje dzieci mogą popełniać błędy, tak, być może traktują cię z obojętnością, niegrzecznością, a nawet chłodem. Lecz jeśli jedynym mostem między wami będzie zbudowany ze skarg, ten most runie, bo nikt nie czuje się dobrze tam, gdzie są tylko żądania. To nie znaczy, że powinieneś milczeć wobec niesprawiedliwości. Oznacza to wybór, w jaki sposób się wyrażasz. Możesz powiedzieć, czuję się zapomniany, tęsknię za czasami, kiedy rozmawialiśmy więcej. Jestem tu i nadal jestem twoim rodzicem. Chcę mieć miejsce w twoim życiu. Zobacz, jak zmienia się energia. Z oskarżeń na zaproszenie, z wymagań na prawdę, z ciężaru na obecność, narzekanie. Niszczy, bo zamraża relacje w jednym miejscu. Nic się nie zmienia, gdy jedynym, co się powtarza, jest ból. Ale obecność, gdy pielęgnowana spokojem, prawdą i żyznym milczeniem, ma ogromną moc leczenia. Nie musisz udawać, że nie boli, ale nie musisz też przekształcać swojego bólu w narzędzie emocjonalnej manipulacji. Twoje dzieci, nawet jeśli się mylą, są istotami rozwijającymi się. A ty, nawet w podeszłym wieku, nadal jesteś siłą kształtującą. Lecz to będzie możliwe tylko wtedy, gdy potrafisz przekształcić ból w mądrą, dzieloną wiedzę, a nie w ciągłe narzekanie. Za każdym razem, gdy wybierasz słuchać bardziej niż osądzać. Za każdym razem, gdy wybierasz milczeć tam, gdzie wcześniej oskarżałbyś. Za każdym razem, gdy zastępujesz żądanie obecności prawdziwą obecnością, dajesz swoim dzieciom to, czego być może nigdy nie mieli. Przykład, jak być szanowanym. Nawet wtedy, gdy jest się lekceważonym. Oto dusza stoicyzmu, być silnym wewnętrznie, spokojnym na zewnątrz i przemieniać to, co mogłoby być końcem, w nowy początek.
W kolejnym punkcie porozmawiamy o znaczeniu odbudowywania szacunku na bazie własnego życia, a nie emocjonalnej zależności od dzieci. Nie potrzebujesz ich, by żyć, ale oni potrzebują ciebie w pokoju. Jest taki cichy moment w życiu, gdy wielu rodziców zaczyna żyć dla swoich dzieci. Nie dla małych dzieci, które wciąż potrzebują pokarmu i ochrony, ale dla dorosłych dzieci, które już opuściły dom, które mają swoje życie, swoje rutyny, swoje konflikty i niepostrzeżenie własne życie zaczyna kręcić się wokół oczekiwania, czy on zadzwoni dzisiaj, czy ona pamięta, że to mój urodziny, czy odwiedzą mnie w ten weekend? Stopniowo własne życie zostaje odsunięte na bok. Przyjemność życia zostaje zastąpiona oczekiwaniem. I każda nieobecność przemienia się w urazę. Każda cisza w urazę. Każda krótka wizyta to w kolejne przypomnienie, że nie jesteś już priorytetem. Ale oto prawda, która może cię uwolnić. Nie potrzebujesz swoich dzieci, by żyć. Chcesz miłości, chcesz obecności, chcesz szacunku. Lecz twój spokój, twoja godność i twoja pełnia nie mogą zależeć od tego. Marek Aurelian mówił, szczęście twojego życia zależy od jakości twoich myśli. A jeśli twoje myśli są uwięzione w oczekiwaniu na drugą osobę, żyjesz w niewidzialnym więzieniu. Żyłeś wystarczająco długo, aby wiedzieć, że nikt, absolutnie nikt, nie ma obowiązku czynić cię szczęśliwym. To należy do ciebie. To jest święte. To część życia, którą tylko ty możesz pielęgnować, kultywować i chronić. Gdy odbudujesz swoje życie, nawet po sześćdziesięciu, siedemdziesięciu, osiemdziesięciu latach, wydarzy się coś niezwykłego. Powracasz do centrum. Nie tylko w swojej historii, ale w postrzeganiu przez twoje dzieci. Bo dzieci wyczuwają, kiedy rodzice są pustymi. I dzieci, nawet nieświadomie, oddalają się, gdy czują, że są jedynym filarem życia rodziców. Lecz gdy zaczynasz wypełniać swoje dni czymś, co cię odżywia, gdy na nowo odkrywasz pasję, hobby, lekturę, grupę, spacer, przyjemne milczenie, gdy budujesz rutynę z celem, nawet małą, prostą, twoje dzieci to wyczuwają. One widzą, że znów jesteś sobą i wtedy szacunek zaczyna powracać. Bo szacunek nie rodzi się z pustki, rodzi się z silnej obecności, z wypełnionej duszy, z żywej energii. Nie musisz wymuszać uwagi, musisz znów stać się interesujący dla samego siebie. A to nie oznacza izolacji. Oznacza odnalezienie siebie na nowo. Dzieci bardziej szanują rodziców, gdy dostrzegają, że ci nie błagają o okruchy czułości, lecz przepełnieni są rodzajem spokoju, który oferuje tylko dojrzałość. Pamiętaj, jesteś całością. Nie przyszedłeś na świat, by żyć w oczekiwaniu na telefony. Możesz żyć tak intensywnie i godnie, że nawet cisza przestaje boleć, bo twoje życie nadal jest pełne, nawet bez oklasków.
I, co ironiczne, to wtedy są najbliżej. Gdy dostrzegają, że już nie potrzebujesz, ale nadal jesteś dostępny, z miłością i bez wymagań. W kolejnym i ostatnim punkcie tej podróży porozmawiamy o największej mocy, jaka jest w twoich rękach. Zdolności do wybaczania, leczenia i zaczynania na nowo. Bez utraty własnej istoty. Wybaczyć, nie zapominając, kim się jest, kiedy miłość jest mocna, a serce wolne, wersja rozszerzona. Może to, co najbardziej boli, nie jest tym, co powiedziały twoje dzieci, ale tym, czego one nie powiedziały. Uściskiem, który nigdy nie nadszedł, przepraszam, które nigdy nie przyszło, wizytą, która zawsze była odkładana, spojrzeniem, które już nie widzi ciebie jak dawniej. I kiedy to wszystko się nagromadza, serce, nawet to wielkoduszne, zaczyna twardnieć. Próbujesz się przekonać, że już cię to nie dotyczy, że wszystko jest w porządku. Lecz prawda jest taka, nadal boli. Nie dlatego, że jesteś słaby, lecz dlatego, że nadal kochasz. A kochać kogoś, kto cię rani, to jedna z najtrudniejszych prób, jakie stawia życie. Większość ludzi uważa, że wybaczyć to zapomnieć, to udawać, że nie było bólu, to wymazać przeszłość, jakby nic się nie stało, lecz to nie tak. Prawdziwe wybaczenie, to, które rodzi się z dojrzałej duszy, nie wymazuje tego, co się stało. Ono jedynie odbiera temu moc, by kontrolować ciebie. Epiktet mówił, jeśli ktoś cię skrzywdzi, ból jest w nim, nie w tobie, chyba że zdecydujesz się go nosić. I oto klucz. Noszenie urazy to ciągłe bycie zranionym nawet po ciosie. To utrzymywanie urazy żywej w tobie, karmionej wspomnieniami, domysłami i milczącym oczekiwaniem. Ale nie musisz tego już więcej. Prawdziwe wybaczenie rodzi się, gdy postanawiasz, że nie chcesz już żyć z powodu tego, co cię zraniło. Gdy przestajesz powtarzać historię dla siebie, jakby wciąż się działo. Gdy czcisz swój ból, ale decydujesz się nie czynić z niego ołtarza. I to w przypadku dzieci jest jeszcze delikatniejsze, bo więź jest głęboka, biologiczna, emocjonalna, duchowa. Nie chcesz zrywać tej więzi, ale też nie możesz pozwolić, by nadal bolała. Więc co robić? Wybaczasz. Nie po to, by one wróciły, lecz po to, byś ty mógł wrócić do siebie. Mówisz, nawet w milczeniu. Przyznaję, że zostałem zraniony, ale nie pozwolę, by ta rana mnie definiowała. Wciąż kocham, ale teraz też kocham siebie. Jestem dostępny, ale nie upokarzam się. To jest wybaczenie, które wyzwala. To wybaczenie, które niczego nie oczekuje w zamian, ale paradoksalnie otwiera przestrzeń dla narodzin czegoś nowego. Spotkania, ponownego połączenia, rozmowy, która być może nigdy wcześniej nie zaistniała, a która teraz wreszcie może się narodzić.
Bo kiedy miłość jest mocna, a serce wolne, dzieje się coś bardzo potężnego. Stajesz się niezłomny, nieobojętny, lecz skupiony, spokojny, obecny. Twoje dzieci mogły się od ciebie oddalić, ale nie musisz się zatracić, tracąc je ani siebie. A czasami samo to, że widzą cię takim całościowym, spokojnym, pojednanym ze sobą, już wystarcza, by je przebudzić, nie z obowiązku, lecz z uznania, bo najgłębszy szacunek przychodzi, gdy dusza ugięta nie dla strachu, lecz dla godności. I to, mój przyjacielu, moja przyjaciółko, tylko ty możesz zdecydować, jak żyć. W ostatniej części tej podróży zbierzemy całą tę drogę w podsumowanie, które uczci wszystko, co do tej pory zbudowałeś i wszystko, co jeszcze może rozkwitnąć. Doszedłeś tutaj. I to już dużo mówi o tym, kim jesteś. Nie poddałeś się. Nawet zraniony, nawet zapomniany, nawet ignorowany. Nadal chcesz zrozumieć. Chcesz przemieniać. Chcesz iść naprzód w pokoju. I to właśnie czyni cię godnym najgłębszego szacunku. Wielu rodziców milczy. Pochłaniają ból niezauważania, niesłyszenia, niedoceniania. Niektórzy zatwardziają się, inni chorują w milczeniu. Ale niewielu robi to, co ty robisz teraz. Poszukuje mądrości. A mądrość, w przeciwieństwie do dumy, nie musi krzyczeć. Ona obserwuje, ona rozumie i decyduje spokojnie. Dziś być może dostrzegłeś coś ważnego, że nie straciłeś szacunku swoich dzieci z dnia na dzień. To były drobne ustępstwa, przedłużone milczenie, niewypowiedziane słowa, niezdefiniowane granice i tak w wielu momentach ustępowałeś z miłości, ale teraz nadszedł czas, by zrobić inaczej. Teraz nadszedł czas, by kochać z siłą, by zajmować stanowisko z godnością, by żyć z celem, nie po to, by być podziwianym, lecz dlatego, że zasługujesz na dobre życie. Szacunek zaczyna się od wewnątrz. Twoje dzieci nie muszą najpierw zmienić się. To ty możesz zmienić energię między wami, zmieniając sposób, w jaki siebie postrzegasz. Nie jesteś stary. Jesteś przodkiem. Nie jesteś przestarzały. Jesteś źródłem. Nie jesteś na ostatniej linii. Jesteś korzeniem. A korzeń nigdy nie traci swojej wartości. Marek Aurelian napisał: nie trać czasu dyskutując, jak powinien być dobry człowiek. Bądź nim, a dziś twoją misją może nie być mówienie, ale bycie, bądź całkowity, bądź prawdziwy, bądź stanowczy, bądź kochający, ale nieuległy, bądź spokojny, ale nie pobłażliwy, bądź obecny, nie dlatego, że cię zawołano, lecz dlatego, że wybrałeś, by tu być. Twoje dzieci mogą potrzebować czasu, aby to wszystko zrozumieć, ale kiedy to zrobią, będzie to niemożliwe do zignorowania. A kiedy ten dzień nadejdzie, nie mów, ostrzegałem, po prostu uśmiechnij się i pozostawaj, bo szacunek, który zdobyty jest przez prawdę, trwa wiecznie.
A teraz zapraszam do refleksji, który z tych punktów poruszył najgłębiej twoje serce. Czy sam doświadczyłeś utraty szacunku we własnym domu? Czy wierzysz, że można odbudować te relacje z godnością? Podziel się w komentarzach. Twoja historia może być lustrem, którego potrzebuje inny rodzic, aby nie poddać się. A jeśli ten film przyniósł ci jasność, spokój lub siłę, polub, zasubskrybuj i idź z nami dalej. Tutaj nigdy nie będziesz sam, bo dopóki jest świadomość, zawsze istnieje droga powrotna do szacunku. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymaj się dobrze i pamiętaj, wciąż masz wiele do nauczenia, nawet jeśli nikt o to nie prosi.